Zodiakalny wodniku, oto Twoje czytanie na kwiecień 2024, a w nim sprawdzę, jaka energia Cię prowadzi, co się będzie działo, dodatkowymi kartami to sprawdzę, także warto zostać do końca. Ok, co czeka wodnika, jaka energia Cię prowadzi w kwietniu, kto jest, o, i masz dwoje przewodników, czuję to wyraźnie. Tutaj mogą być ważne sprawy w relacjach dla wodników. O proszę, Mat, sprawiedliwość i strażniczka. Czyli tak, tutaj chodzi o relacje, o rodzinę, bo Mat mówi, ta sytuacja zostanie rozpatrzona w sprawiedliwy i słuszny sposób, a Artemida mówi, ty i twoi bliscy jesteście bezpieczni również w sferze duchowej. Czyli tak, jeśli masz jakieś sprawy związane z prawem, dokumentami, sprawiedliwością, sprawy rodzinne, to wszystko rozstrzygnie się pokojowo, po Twojej myśli. Twoja rodzina jest chroniona, Twoje zasoby są chronione, Twoje domowe ognisko. Jesteś też chroniony w sferze energetycznej. Wielu przewodników jest wokół Ciebie, a zwłaszcza te dwie boginie, Mat i Artemida. Także Twoje bezpieczeństwo i sprawiedliwe rozwiązania Twoich spraw są chronione. Wow! Przepiękna wiadomość. Jestem ciekawa, co jest dalej, ale niesamowita energia jest wokół Ciebie, wodniku. Jeśli to czytanie jest dla Ciebie pomocne, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś. To bardzo pomaga mi rozwijać mój kanał i szerzyć dobre wiadomości dla większej grupy osób. Dziękuję. Ok, co jeszcze czeka wodnika? Tutaj jakieś ważne sprawy będą, to już widać od razu. Dwie przewodniczki, ważny miesiąc. Ok, <laughs> cudowne. Czyli tak jak czułam, uda się rozwiązać jakąś ważną sprawę, najprawdopodobniej administracyjną. Bierz to, co z Tobą rezonuje, bo to jest czytanie kolektywne. Ta sprawa może toczyć się już od sierpnia, albo od 8 miesięcy, albo od 8 lat, 8 tygodni. Dostosuj to do siebie, bo to jest czytanie kolektywne, albo od lata. Też sezon lata tutaj widzę, że latem coś się zaczęło w tym temacie. I teraz tak, Może Ci się wydawać jeszcze w kwietniu, że tego się nie uda załatwić, ale nie obniżaj swoich standardów, nie obniżaj swoich wibracji, uda się, tylko bądź cierpliwy, bądź cierpliwa. I tutaj ktoś w pozycji władzy przyniesie Ci bardzo dużo <laughs> szczęścia. To może być urzędnik, to może być sędzia, albo ktoś jeszcze inny, dostosuj to do siebie, bo to jest czytanie kolektywne. Wow, bardzo pozytywnie. Co mamy dalej? No właśnie, <laughs> tutaj ktoś będzie próbował Cię sprowokować, mówić, że nie da się tego załatwić, to jest głupie, to jest trudne, daj sobie spokój, nie rób tego, nie słuchaj tej osoby. Absolutnie. I stój przy swoim, stój przy swoim jak najmocniej, bo ta osoba jest głupia, próbuje wprowadzić zamęt, no to tutaj po prostu, no może nie jest głupia, ale zachowuje się głupio, <laughs> tak, gdacze jak indyk. Ty stój mocno na nogach, ty wiesz, czego chcesz, czego pragniesz w tej sytuacji. Jednak pamiętaj, żeby kontrolować swoje emocje, a zwłaszcza złość, żeby nie powiedzieć czegoś w złości tutaj w tej sytuacji do tej osoby, no, bo właściwie po co? <laughs> Ta osoba jest nieistotna. Twoja sprawa zostaje rozwiązana polubownie i naprawdę tak, że jesteś zadowolony, zadowolona, nie słuchaj tego gdakania. Tutaj, jeżeli chodzi o miłość, to będzie bardzo dobrze. Mamy kartę serca, czyli tutaj o miłość, głębokie połączenie, intymność. Oprócz tego też jest karta przyjemności z bliskim przyjacielem, więc tutaj jeśli jesteś w relacji, no to będzie bardzo intymnie, będzie fajnie pod tym względem, będziecie dla siebie też wsparciem, słyszę, tak jakby dwa połączone serca idące jedną drogą. Jeśli jesteś singlem, to właśnie w tym miesiącu możesz spotkać kogoś takiego, a jeśli już od jakiegoś czasu jesteś w takiej sytuacji, no to ona tutaj się rozwija. Jeszcze poproszę jakąś wiadomość, o, dla wodnika. I tak, ta sytuacja, którą rozwiązujesz, przynosiła Ci dużo smutku. Dużo smutku, ale to już się kończy. Zostawię tę kartę o tak tutaj. Jesteś już bezpieczny od tej sytuacji, ponieważ tutaj masz szczęście i sprawiedliwość jest po Twojej stronie.
Do tego jakieś Twoje marzenie dzięki temu wszystkiemu się spełnia i nie tylko Twoje, bo też całej Twojej rodziny, grupy przyjaciół, społeczności, więc naprawdę coś pięknego się dzieje i nie warto słuchać negatywnie gdaczących indyków. Wow, <laughs> wodniku, niesamowite. Jeśli chcesz mieć szerszy obraz tego, co Cię czeka, to zapraszam na czytanie prywatne. Można takie u mnie zamówić. Jeśli Cię to interesuje, napisz maila. Można takie czytanie u mnie też wygrać. Zasubskrybuj mój kanał i przeczytaj opis tego filmu, żeby dowiedzieć się więcej. Wodniku, zapraszam Cię na Twoją prognozę na cały rok 2024, energia ogólna i drugi film Miłość. Te filmy pojawiają się na ekranie. Zapraszam, dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.